Testuję wyrzutnię piłek dla psa, którą kupiłam w Kiku za 60 zł. Słuchajcie, to jest wielkie. To dosłownie wygląda jak bazuka. Gaca, patrzysz w oczy śmierci. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. To jest dosłownie wielkości Gacusia. Dobra, broń załadowana. Jest piłka w środku. Gacuś się trochę boi. Uwaga, strzelam. Strzelę tutaj, żeby go nie przestraszyć. Wow! O, Gaca zainteresowany. Dawaj, baw się! Leć za piłką! Tak, dobrze! Jest piłeczka! Brawo, Gacuś! O, Gacuś <laughs> się chyba trochę nie interesuje tym. Dawaj, Gaca! Biegaj! Biegaj! Okej. Ogólnie zabawka jest super, podobno strzela piłkami aż do 10 metrów, tylko po prostu musicie mieć psa, który lubi się bawić piłką, bo Gacuś w ogóle nie jest zainteresowany. Ale to jest ekstra. Wydaje mi się, że ja się bawię lepiej niż mój pies. Część druga testu wyrzutni piłek dla psa z Kika za 60 zł. Próba pierwsza, strzelam i Gacuś niezainteresowany kompletnie. Teraz muszę biec po piłkę. Próba druga i nadal nic. Uwaga, nie walnęło Gacusia, choć wiem, że tak wyglądało. Gaca potwornie zanudzony i trochę zestresowany. I próba trzecia, nadal nic. Gaca jest odporny na dobrą zabawę, ale jak widać ta wyrzutnia jest bardzo dobrą zabawą dla męża. Sprawdzamy także, na ile metrów da się wyrzucić piłkę i powyżej 10 na pewno, więcej niż obiecuje producent. Czy opłaca się kupić? Nie wiem. Na taką samą odległość rzucicie wy sami, a jednak 60 zł to dość dużo. Oczywiście rzucanie męczy, ale naciąganie tej piłki też. Gacuś bawił się średnio, ale chociaż Patryk dobrze. W parku w Warszawie znaleźliśmy bardzo fajną maszynę, w której możecie kupić karmę dla kaczek za złotówkę. Sprawdzam, czy działa. Wrzuciłam złotówkę i tak, działa! I zobaczcie, ile karmy wyrzuciła. Byłam naprawdę w szoku, tak więc zbieramy karmę i idziemy karmić zwierzęta. Na początku test na gołębiach i gołębie nie narzekały, były bardzo zadowolone, ale chcemy przetestować to na kaczkach, tak więc idziemy do kaczek. Gołąb też już jest. I kaczki też były przeszczęśliwe. Mi się ta zabawa bardzo podobała. Najlepiej wydana złotówka w życiu, ale tak naprawdę najbardziej szczęśliwy był Patryk. Posłuchajcie, jak on się cieszył. Testujemy plecak do noszenia psa. Wyjechaliśmy w góry i nie wiedzieliśmy, czy nasz pies da sobie radę na szlaku, ponieważ jest po operacji, tak więc kupiliśmy taki plecak. Na początku sprawdzamy, jak ciężar Gacusia. Powiem Wam, że Patrykowi szło nieźle. Gacuś był troszeczkę zestresowany. Mi szło znacznie, znacznie gorzej. Ja już czułam ten ciężar. Nie jestem tak silna, ale jak widać tańczyć mogłam. Gacuś miał takie what the fuck, tak więc sprawdzamy na szlaku. Na początku Gacuś szedł dzielnie, później trzeba było go wziąć na plecy i powiem Wam, że było to bardzo wygodne rozwiązanie. Do tego plecak ma kieszonki, więc można wsadzić najpotrzebniejsze rzeczy. Jak był trudniejszy moment na szlaku, to mogliśmy go nieść. Plecaczek ma także wywietrzniki, więc mógł sobie spokojnie oddychać, ale powiem Wam, że Gacuś był tak dzielny, że większość szlaku pokonał sam. Plecak okazał się być dobrym zakupem. Gacuś poleca.
Kochanie, skąd masz tego psa?
Stamtąd przyszedł.
A to nie jest tamtej pani?
Był tamtej pani.
<laughs> Mój Gacuś ostatnio uwielbiał siedzieć w pudłach, tak więc pomyślałam, że jest mu potrzebna. Buda! Już jest zainteresowany. Gacuś, nie tak się używa budy! Złaś! Prawie gotowe. I jeszcze tylko ostatnie wykończenie w postaci poduszki. I tada! Kupiłam ją dlatego, że nie ma dachu, a Gacuś boi się spać w takich budach, które są zakryte. Dawaj! Ciekawe, czy nie będzie dla niego za mała. Trochę mała. Szedł! No, rozmiar idealny pod mopsa. Prawie. Wyciągnę cię na słońce, żeby cię fajnie grzało. Gacusiowi się bardzo buda spodobała, ale trzeba będzie kupić większą, a tą oddać mniejszemu pieskowi, bo widzicie, jak ten tyłeczek wychodzi.
Kupiłam furminator, czyli podobno super szczotkę dla zwierząt, która potrafi wyczesać całą zalegającą sierść. W internecie możecie znaleźć na przykład takie zdjęcia, tak więc zobaczymy, jak wyjdzie mi czesanie Gacusia. Na początku mu się nie podobało, tyle sierści wyszło przy pierwszym pociągnięciu, ale później Gacuś się zrelaksował i muszę wam powiedzieć, że nawet mu się podobało. Starałam się porządnie go wyczesać, żeby zobaczyć, ile uda mi się wyciągnąć mopsa z mopsa. Jak widzicie, na koniec Gacuś był już naprawdę zrelaksowany. A oto efekty. Co prawda drugiego mopsa z tego nie ulepię, ale wyszło z niego naprawdę sporo sierści.
Mój pies jest uzależniony od wygrzewania się na słońcu i zawsze leży tam, gdzie akurat świeci. Oto dowód.